Trzecia część naszego materiału. Ponownie kłaniamy się z hali Politechniki. Trening zespołu Juniorki Trzecia Liga, 15 dzień października roku 2015. Prowadzącym niezmiennie Zbigniew Woźniak. Na naszym planie Jagoda Radzewicz, za moment Karolina Kohut, Kamila Piątek, Lidia Błędowska i za moment kolejne zawodniczki. Trzecia część naszego materiału. Za kilkanaście minut przeniesiemy się na drugą stronę rzeki Warta na spotkanie młodziczki kadetki, które w całości z komentarzem będzie można zobaczyć w naszym YouTube'owym kanale jeszcze dziś. Na razie obserwujemy zajęcia zespołu lidera tabeli rozgrywek trzeciej ligi przed spotkaniem z UKS-em Rataje Poznań, które ma podtrzymać tą bardzo dobrą serię. Czy tak będzie? Zobaczymy za 2 dni. Wierzymy w to, że tak. Paulina, Energia to chyba była w Gdańsku, co? Dzień dobry, dziewczyny. Agnieszka, jak zdrowie?
Lepiej.
Cieszymy się. Marta, podobno będziesz pierwszą rozgrywającą w sobotę, to prawda?
No tak.
I jak się z tym czujesz?
No dobrze.
Cieszy nas to.
Paulinka, podtrzymamy w sobotę zwycięską serię spotkań?
Wydaje mi się, że tak.
No, mamy taką nadzieję.
Zagrać tam swoje, co potrafimy i nie popełniać głupich błędów w trzecich setach.
Nie sprawi wam trochę minusa to, że zagracie z ostatnim zespołem tabeli?
Wiadomo, że trzeba podejść tak, jakbyśmy grały z pierwszym miejscem.
Czyli będzie dobrze? Będziesz oglądać ten mecz? Będzie go można w sobotę około 22 zobaczyć w całości w internecie.
Można go sobie później obejrzeć, zobaczyć.
Powodzenia. Część trzecia. Dziękujemy, do usłyszenia.